Sąd Rejonowy w Starogardzie Gdańskim, Gaszyn Challenge. Witam serdecznie. Bardzo dziękujemy za nominację Sądowi Okręgowemu w Gdańsku. Jednocześnie pozwolimy sobie przedstawić nasze nominacje. Nominujemy Sąd Apelacyjny w Gdańsku, pracowników Spółdzielni Mieszkaniowej Kociewie w Starogardzie Gdańskim oraz komorników sądowych przy Sądzie Rejonowym w Starogardzie Gdańskim Jarosława Baran, Jakuba Kraul oraz Mariusza Peplińskiego. To co, przystępujemy do ćwiczenia.
Tak. Ktoś daje rytm.
Oleczek pokona SMA!